Idąc do lasu, najczęściej na grzyby czy wędrówkę, takie mówię o krótszych dystansach, zabieram zawsze scyzoryk,
Gdy widzisz ptaka w locie, wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres.
zapalniczkę i coś słodkiego.
Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to niecelna szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia.
Myślę, że jest to podstawa. Mój mały survival. Tutaj mamy folię, nadmanganian potasu, gliceryna,
Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las.
waciki z bawełny nasączone wazeliną, szybko się rozpalają,
Nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud
latarka L E D, to jest chyba cukier, który się też przyda na, do rozpalania,
potrafi wyczarować mistrza trud.
zapałki,
Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz,
mały nożyk, strzykawka,
to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz.
igła, coś do opatrunku,
Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście.
żyłka, tabletki przeciwbólowe, żelki, które dostarczą nam trochę glukozy. Mam także ze sobą scyzoryk Gerlach wędkarski z ostrzem około dziesięciocentymetrowym i skrobakiem.
Wolność to wśród życia gór i chmur, poprzez każdy bór i mur znać przejście.
Skrobak może się przydać do cięcia drzewa na przykład.
Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się w słońce każda w swoją stronę.
Spróbuję rozpalić ognisko. Mamy tutaj nadmanganian potasu i glicerynę. Spróbuję rozpalić ogień.
Wolność brzmi jak radosny ludzi śpiew, którzy wolność swą zdobyli na obronę zwycięstwa mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania. Wolność to także i odporność serc,
Jak widzimy, udało się.
by na złą drogę nie próbować zejść, bo są i tacy, którzy wolności cud potrafią wmieszać swoich sprawek brud, a wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych snów, to wiara w ludzi.
Żeby nie zmarnować ognia, tu piekłem sobie kiełbasę. I po ognisku.
Wolność ją wymyślił dla nas Bóg, aby człowiek wreszcie mógł w niebie się zbudzić.